Dobra, tu będzie trzeba, tu, to tutaj. No, będzie tak jak wyglądało, ale czemu to nie mogę iść? A, bo popielnica. Bo popielnica tam jest. A tu to mogę po, po popielnicy chodzić. Popielnica. Hmm. Ciekawe słowo. <clears throat> A może nie jest, nie ma takie słowo. Dobra, popielnica chodzę po prostu. A może tu nie ma po prostu popielnicy? A może tu jest popielnica, tylko nikt o tym nie wie. Popielnica, popielnica. Tam choinka widziałam się pali. Choinka się pali, a my wciąż tacy mali. Choinka się pali, a my wciąż tacy mali. Jest feeling, pozdro z fanem, z fanem, fonem, z fanem, nie wiem. Jest feeling, pozdro z fanem. Dobra, tu o tak porobimy. O, i tu! No, to będzie fajnie. Tu jeszcze będzie trzeba pochlapać wódką, znaczy wodą. Co ja w ogóle mówię? To ja nie wiem, nawet doktor, <clears throat> nawet doktor stres o tym nie wie. Ja się palę? Znaczy, Czarna jak, jak w popielnicy. A, to nieważne. To trzeba pochlapać. Tu, tu, pochlapiemy, pochlapiemy wodą. My mamy tylko garaż? Jak tam, jak tam nie możemy na to przejść? To my mamy tylko garaż zagasić? Nie, weź, weźmy to wszystko. Cel wykonany. No, miała. No, chodź, gdzie ja idę? Pomocy. Ej, dobra, ale uuu. Nad wodą nie mogę jechać. Parę. Bikert. To będę chyba kończył. <clears throat> Może chcę, będę jakiś odcinek nagrywał z kolejnego tego. Gdzie widzowie chyba bym to zostawił na chwilę. A, a no dobra, zrobimy jeszcze kolejną. Yy, zanim pomysł na, na kolejne ogłoszenie, warto po, yy, nie, nie. Ja, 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 ja nie, ja nie, ja, ja, ja być fajny. Ja być dobry, ja, ja, ja. Dobra, będą może co kilka odcinków.
This training exercise will get you familiar with using doors and entries doors and walls.
A dobrze, kurna. Dobra. No to chyba po prostu przejdziemy i chyba pójdziemy sobie. Chyba będę po prostu kończył. Otwieramy.
The next door is locked. Grab the crowbar off the bench and
To, to wypiernicamy.
Then break it open.
Wypiernicamy, wykupkamy. Otwórz mi to toaletę. A to się nie rozwaliło.
Place the crowbar on the ground and blow it off.
Co my tu mamy? Um, opuść. No, po co nam? No, to jest... Batman. O, wypierniczamy. Ja, ja, no wypierniczamy drzwi. Uuu, budowa, budowa.
Done. Place the alligator on the ground nearby.
Zniszczenie drzwi to budowa. Dobra, nie zniknij. Cary Mary pokus pokus.
Grab the nanolog off the bench and walk toward the door and bust it open.
Mo, mo, mówię, mo, mo, mo mówię. Strzała? Strzała. Nie ma strzał, nie ma strzał, nie ma bank.
Grab the axe off the swing at it and smash it open.
Nie ma dopalaczy. Nie ma dopalaczy. Drzwi się skończą takie, jakby nie było tu pacy. Pacy, pacy, pacy. A, pacy, a, pacy, a, pacy. O kurde, kocham to.
Your own. You break through the walls using any useful energy.
Mogę to? Nie, no nie mogę. No, dobra, to dalej.
The cracks in the wall and break through it with your axe.
O, dobra. To wygląda jak drzwi do chutni. Kutni, chutni? Kutni.
Examine the wall for cracks and break through it with your axe.
Tak, kutni. No to kutnie, to mem. Kiedy chcesz powiedzieć chutnia, a mówisz skutnia.
Good work. Now place the axe on the ground in the
Chutnia? Kutnia? Jakoś tak. Postępowanie. Uuu, ej, dobra, widzowie, to chyba zrobimy w innych odcinkach.
No dobra, zrobimy to to i widzowie chyba będę kończył.
This training will familiarize you with using forcible entry tools on windows to enter and exit rooms and buildings.
Będzie to za długie i nie będę mógł wtedy nagrywać, ale dobra. Kurde. Ale będę, jeszcze będą takie odcinki z tego.
Now, grab iron on the walk over to the window.
<clears throat> Więc jak będziecie może na bieżąco i nie zostawicie, nie?
At times, the window is too high to reach, so you'll need to climb.
Tu. O, ale świeci. Tu teraz musimy rozwalić okno. Kurde, rozwalam? Jakie jest fajne.
Good. We're almost done. Smash by the window and climb through to the next area.
Mm, to jest. O, to tam. Coś tam jest. O, w Policji Simulator też będzie. Piwo. O, dobra.
This exercise will familiarize you with using power saws to cut through locks to open doors and vents.
Dobra, tak do dziesięciu minut będziemy widzowie może nagrywać, ja nie. Może pięć odcinków będzie. Ale dobra, będę się tak samo zobaczyć sobie jakieś gry, bo po co?
Okay, pick up the circular saw from the ground.
Wszystkie gry.
Good.
Ja biorę.
Now use the saw to cut the lock on the vent ahead.
Będzie takie coś?
You have to be careful adding target.
Ej, no dobra. Dobra.
Nice.
Dobra, memis, meme, robi sobie wszystko co chce.
Once more, pick up the saw from the ground.
Będzie takie coś? To palace, to palace. Wcale nie mam ich tym, tam gdzie myślicie. What the hell. Ja nie mogę po prostu kucnąć.
Now, walk over job.
A nie mogę po prostu kucnąć jak kucę, kurwa. No to. A, to takie łatwe. Dobra, robimy kolejny. Drabina, drabina.
This training exercise will familiarize you with using ladders. To use a ladder, you must first attach it.
Wow, drabina, wow, nie umiem się po niej spinać, no zaraz chyba spadnę.
Walk over to the immediately.
No, chodzę na drabinę, no bo zaraz spadnę. Dobra, jesteś z drabinie, dobra, lecę dalej.
Okay, now reconnect yourself to the ladder and climb back down to the ground.
Aha. Bo co, po co, po co tu wchodziliśmy? Żeby zejść?
Okay, now reconnect yourself to the ladder and climb back down to
Ej, chyba, chyba komentarze będą włączone. Jesteś, jesteś na dole. Jepi, no i co z tego? Jak to schody były? Czekaj. Co?
Good. Connect to the new ladder beside you. Now,
Użyj nowej drabiny.
you've equipped a Halligan tool. Use it to smash open the window.
O, dobra.
Nice. Now use the door to go outside and climb the ladder up to the roof.
Mm-hmm.
Hmm, a jakby tu tak... Nikt nie puka! A jakby tu tak... Um, nie to. Mogliby niby przenieść się niżej. A teraz niżej? Jak się zgubił? Nie da się zgubić na drodze. Prosto, lewo, prawo, no to jak się zgubić? Ukończono szkolenie. Skończ. No to skończyłem. No, no i koniec. No, dobra. Pa, pa.